Igrzyska Europejskie Kraków-Małopolska dwa tysiące dwudziesty trzeci rozpoczną się dwudziestego pierwszego czerwca i potrwają do drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Około siedmiu tysięcy sportowców z czterdziestu ośmiu krajów powalczy w około trzydziestu dyscyplinach, nie tylko o medale igrzysk, ale także o ponad sto przepustek na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, a w co trzeciej konkurencji o medale Mistrzostw Europy. O tytule Mistrza Europy będzie stanowić dwanaście dyscyplin, co już samo w sobie gwarantuje najwyższy poziom i pasjonującą rywalizację. Ponadto aż w dziewiętnastu konkurencjach kibice będą świadkami kwalifikacji olimpijskich. Szykuje się wielkie sportowe święto, które odbędzie się w Krakowie i innych miastach południowej Polski. Igrzyska Europejskie to sztandarowa impreza sportowa rozgrywana co cztery lata z udziałem pięćdziesięciu reprezentacji krajów europejskich, organizowana na wzór Igrzysk Olimpijskich, choć różni się od nich pod względem konkurencji, w których mogą uczestniczyć wyłącznie reprezentanci państw należących do Europejskiego Komitetu Olimpijskiego. Najlepsi sportowcy Starego Kontynentu będą mieli okazję zwiedzić i docenić piękno naszego kraju. Natomiast kibice dostaną niepowtarzalną okazję, by wziąć udział w największej multidyscyplinarnej imprezie sportowej w polskiej historii. To już trzecia edycja tego międzynarodowego wydarzenia sportowego, mającego na celu promowanie zdrowego stylu życia, a także integrację krajów europejskich poprzez rywalizację sportową. Wspierać ich będą wolontariusze, a także setki dziennikarzy z całej Europy. Liczbę kibiców mierzyć będzie można w dziesiątkach, jeżeli nie w setkach tysięcy. Ceremonie otwarcia i zakończenia tego wydarzenia odbędą się na Stadionie Miejskim w Krakowie. Najwięcej konkurencji odbędzie się w Małopolsce, a szczególnie w Krakowie, gdzie będzie można podziwiać rywalizację w niezwykle popularnej ostatnio koszykówce trzy na trzy, siedmioosobowej odmianie rugby czy w kajakarstwie, które zaplanowano na malowniczym zalewie w Kryspinowie.
Jedną z aren igrzysk będzie też Zakopane, gdzie odbędą się skoki narciarskie na igielicie. Dla skoczków to prawdopodobnie jedyna w karierze okazja, by zdobyć medal letnich igrzysk. W gronie miast, które ugoszczą sportowców w ramach trzecich Igrzysk Europejskich, znalazł się także Tarnów, gdzie prócz wspinaczki sportowej odbędą się zmagania w sportach plażowych, w tym w piłce nożnej plażowej. Dla naszych wolontariuszy stworzyliśmy centra wolontariatu. Przestrzenie dedykowane im na czas igrzysk. W Krakowie, Tarnowie, Krynicy Zdroju oraz w Zakopanem będą funkcjonowały miejskie centra wolontariatu, a na każdym obiekcie sportowym, w każdym mieście obiektowe centra wolontariatu. W pierwszej kolejności wolontariusze odbiorą pakiety powitalne, gadżety i strój, czyli między innymi koszulki i bluzy, które są obowiązkowym strojem każdego wolontariusza podczas pełnienia dyżurów. Miejskie Centrum Wolontariatu zostanie wyposażone zarówno w przestrzenie biurowo-operacyjne, które pozwolą na pracę i skupienie się na bieżących działaniach, jak i w przestrzenie integracyjne oraz wypoczynkowe. Wolontariuszom zostanie wyznaczone miejsce na każdym z obiektów, gdzie będą mogli skorzystać z usług cateringowych. Podczas trwania Igrzysk Europejskich każdy wolontariusz będzie mógł bezpłatnie korzystać z komunikacji miejskiej. Do bezpłatnego przejazdu uprawniać będzie akredytacja, czyli imienny identyfikator, który otrzyma każdy wolontariusz. Akredytacja upoważnia do wejścia do konkretnych obiektów, poruszania się po wyznaczonych strefach oraz udziału w innych wydarzeniach odbywających się w ramach Igrzysk Europejskich. Aby ją odebrać, należy zgłosić się do Centrum Akredytacji. Akredytowani będą wszyscy goście wydarzenia, oprócz kibiców wchodzących do obiektów na podstawie zakupionych biletów. Na identyfikatorach znajdować się będą imię, nazwisko, zdjęcie wolontariusza, numery stref, do których ma dostęp oraz uprawnienie do korzystania z cateringu i darmowej komunikacji miejskiej. Posiadacz akredytacji powinien mieć ją zawsze przy sobie i okazywać ją na prośbę ochrony czy innych upoważnionych osób. Pamiętaj, że całość akredytacji tworzy plakietka wraz ze smyczą. Czy wiecie, że zadanie zaprojektowania maskotki Igrzysk Europejskich dwa tysiące dwudziestego trzeciego zostało powierzone dzieciom? Zorganizowano konkurs, w którym nadesłano ponad dwa tysiące prac. Głosowanie wygrał Smok Krakusek, dzieło piętnastoletniej Kasi z Libiąża. Jury postanowiło docenić także projekt przedstawiający Salamandrę Sandrę, nadesłany przez dziesięcioletnią Glorię z Wojnicza. Smok wiąże się oczywiście z historią miasta i lokalną legendą, a salamandra plamista jest symbolem fauny regionu.
Aby dowiedzieć się więcej o nadchodzących igrzyskach, koniecznie obserwujcie naszą stronę internetową oraz media społecznościowe. Cieszymy się, że razem będziemy tworzyć Igrzyska Europejskie Kraków Małopolska dwa tysiące dwadzieścia trzy.